Zróbcie porządek się potem i zanim nas wszystkich wymordują.
Proszę się odsunąć.
To są mordy rytualne, rozumie pani? Zarzynają nasze dziewczyny, bo takim religia nakazuje.
Jak mnie pani nie puści, zamknę panią z nimi w celi.
Muzułmańska suka.
Ręce precz od polskich kobiet!
Zaraz będzie miał pan zamieszki w całym mieście. Zadowolony?
Słucham?
No właśnie pan nie słucha. Mówiłam, że zabójca nie jest Syryjczykiem.
Przypominam, że w zeszłym miesiącu mieliśmy w województwie wyjątkowo brutalne zabójstwo dokonane przez arabskiego uchodźcę.
Tak, wiem. Facet z Libii zastrzelił Polaka, bo dobierał się do jego siostry. Nic tu nie pasuje.
Ale ten nasz już podpisuje się Syryjczyk. Cała Polska o tym słyszała.
Ja rozumiem, że to jest jakaś akcja polityczna przed wyborami. Ale są chyba jakieś granice lizusostwa. Pan jest politykiem czy policjantem?
Pani komisarz, jeśli nadal chce pani zajmować się tą sprawą, radzę przemyśleć kolejną wypowiedź.
Jesteśmy do dyspozycji pana komendanta.
I bardzo mnie to cieszy, bo mamy dużo pracy. Inwigilacja środowiska Syryjczyków w powiecie opolskim i nyskim doprowadziła do wytypowania kilkunastu podejrzanych. 5 z nich zostało doprowadzonych na komendę. Czekają na przesłuchania.
No i właśnie tym się zajmiemy, panie komendancie.
Czekam na raport. Chyba że chce pani jeszcze o coś zapytać.
Dziękujemy, miłego dnia.